Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj mamy przepiękne święto Ofiarowania Pańskiego. Oznacza to, że Matka Boża ze świętym Józefem maleńkiego Jezusa ofiarowali w świątyni. Przynieśli go, aby podziękować Bogu za taki dar. A tam spotkali prorokinię Annę i proroka Symeona, który powiedział: Boże, dziękuję Ci za to światło na oświecenie pogan. Pan Jezus, który przyszedł na ziemię, jest naszym światłem, żeby nasze myśli były pogodne, nasze czyny dobre i całe życie piękne. Ten dzisiejszy dzień jest również nazywany Dniem Matki Bożej Gromnicznej. Ona właśnie przyniosła to światło i ona odpędza złe wilki, złe myśli, smutki, różnego rodzaju strachy, właśnie przynosząc nam Pana Jezusa. Więc stąd ta piękna świeca też nazywana gromnicą, którą zapalamy, przyzywając pomocy Matki Bożej. I dzisiaj ciocia Lucy nauczy nas pięknego tańca do piosenki Królestwo Światła. W ten sposób pomodlimy się razem o to, abyśmy żyli w świetle Chrystusa. Światło na oświecenie pogan. Światło nadziei, Jezus Chrystus.
Witajcie, kochane dzieci. Ciocia Inga dzisiaj powiedziała we wprowadzeniu, że Matka Boża przyniosła światło. Przyniosła Jezusa do świątyni i ofiarowała światło. I my dzisiaj chcemy to światełko w naszym tańcu wziąć do rączek i nie chować, nie kryć tylko dla siebie, tylko chcemy całemu światu zanieść to światło. Chcemy oświecać Panem Jezusem, Jego miłością, Jego światłem cały świat dookoła nas. Nauczymy się dzisiaj piosenki tego tańca. Te dzieci, które były na naszym spotkaniu Przepięknego Królestwa w grudniu tutaj w Łodzi u nas w szkole, umieją zatańczyć ten taniec, ale sobie wszyscy razem przypomnimy. Kto nie umie, nic się nie martwi, bardzo łatwy to jest taniec, bardzo piękny. Będziemy do naszych rączek brali światło i roznosili je po całej ziemi. Zaczynamy. Pierwszym gestem, którego się nauczymy, to jest serduszko. W piosence mamy taki tekst, że otwieramy przed Bogiem nasze serce. I jak my będziemy to serce otwierać? Złączamy tutaj rączki. Zobaczcie, że to chcemy tutaj pokazać serduszko. Jak najbardziej nam się uda, pokazujemy serduszko. Łączymy tutaj nasze dłonie, podnosimy, podnosimy, tu już mamy serduszko i otwieramy je przed Panem Bogiem. Teraz prawa rączka robi taki gest, jakbyśmy chcieli otworzyć połowę serca. Czyli jeszcze raz otwieramy i lewa rączka, drugą połówkę, otwieramy od początku. Dwie rączki razem, podnosimy, podnosimy, otwieramy nasze serduszko i teraz jeszcze otwieramy jedną połówkę i drugą.
I teraz krzyżujemy dłonie i robimy taki gest, że wszystko, wszystko chcemy przed Panem Jezusem odsłonić. Nic nie chcemy schować, tylko wszystko odsłonić. Zobaczcie, wszystko odsłaniamy. I teraz tak, prawą rączkę wyciągamy do przodu. Robimy tutaj taką ścianę, bo w piosence jest, że zło nas chce oddzielić od Pana Jezusa. Więc robimy taki mur, który tutaj się przed nami buduje, prawa rączka, lewa. I mówimy, nic z tego, nic nas nie rozdzieli, bo my chcemy Panu Jezusowi wszystko pokazywać, żeby On nas do siebie przyciągał. Jeszcze raz, od początku, serduszko. Zaczynamy serduszko. Otwieramy. Prawa rączka, lewa. I teraz obie, wszystko Tobie, Panie Boże, oddajemy. Żaden mur, żadne zło, nic nas nie rozdzieli od Ciebie. Ciociu, może zaśpiewamy? I spróbujemy sobie już do piosenki.
Otwieram serce moje Tobie, Panie mój, przed Tobą życie moje jak otwarty zwój, nic przed Tobą ukryte nie jest. Żaden mrok, żadne zło nie rozdzieli nas.
Pięknie. Myślę, że tą część już mamy. Teraz w drugiej części bierzemy do ręki nasze światło. Wyobraźcie sobie, możemy na chwilę zamknąć sobie oczy i wyobrazić sobie, że do naszych rączek bierzemy światło. Wyobraźcie sobie. I teraz, co my mamy w tych rączkach? Kto ma świeczkę, to musi, uwaga, zapalamy. Ale nie zapalamy świeczek sami. Możemy, jeśli ktoś używa prawdziwej świeczki, to tylko wtedy, kiedy jest obok rodzic i ktoś nam to światełko zapali. To zapalamy. Jak już mamy nasze światło na dłoniach, to teraz robimy sobie kroczek do przodu i kładziemy je przed sobą na podłodze. Kładziemy nasze światełko i idziemy kroczek do tyłu. Jak będzie w piosence tekst, że Królestwo Światła jest tu, to my podnosimy to nasze światło do góry. Zobaczcie, robimy kroczek, podnosimy i tam będzie, że Królestwo Światła jest tu. I teraz opuszczamy do siebie i zaczynamy nasz taniec ze światłem. Robimy tak, kroczek do przodu, dostawny i podnosimy światło do góry i wracamy do tyłu, opuszczając. Hop. Jeszcze raz, do przodu, światło do góry i opuszczamy, wracając. Jeszcze raz, do przodu i do tyłu. Jeszcze raz.
Do tyłu. I teraz ostatni już element. Bierzemy światło do którejś rączki, albo do prawej, albo do lewej. Rozkładamy dłonie i się obracamy dookoła siebie, niosąc światło. Idziemy do przodu, do tyłu i obrót. Czyli tak, kroczek do przodu, podnosimy, wracamy i obrót. 3, 4. Do góry, wracamy, bierzemy światło w którąś rączkę i obkręcamy się dookoła siebie. I dalej. Do przodu, do tyłu i obracamy się. Będziemy to światło potem odstawiać z powrotem na ziemię, bo będziemy mieli drugą zwrotkę, a na drugiej zwrotce będziemy wykonywać te same gesty, które już przećwiczyliśmy. Zaśpiewamy Królestwo Światła? 3, 4. Bierzemy
Królestwo światła jest tu. Żyjesz Ty, żyję ja dzięki Tobie.
do przodu, obrót, góra.
Królestwo Boże jest znów. Dajesz mi pokój swój.
Dobrze, myślę, że mamy przećwiczone. To teraz bierzemy do rączek nasze światełko. My z ciocią weźmiemy sobie lampiony. Zachęcam Was, żebyście poszukali sobie albo jakiegoś światełka, albo jakiejś latarki, albo wyobrazili sobie piękne światło, które mamy na rączku i za chwilę zaczynamy naszą modlitwę, nasz taniec.
Otwieram serce moje Tobie, Panie mój. Przed Tobą życie moje jak otwarty zwój. Nic przed Tobą ukryte nie jest. Żaden mrok, żadne zło nie rozdzieli nas. Królestwo światła jest tu. Żyjesz Ty, żyję ja dzięki Tobie. Królestwo Boże jest znów. Dajesz mi pokój swój. Przy Tobie życie moje odzyskuje smak. Otaczasz mnie pokojem, to blisko Miłości znak, nic nad Ciebie cenniejszy nie jest. Żaden skarb, żaden blask nie rozdzieli nas. Żaden skarb, żaden blask nie rozdzieli nas. Królestwo światła jest tu. Żyjesz Ty, żyję ja dzięki Tobie. Królestwo Boże jest znów. Dajesz mi pokój swój, będę nieść dalej Ciebie. Królestwo światła jest tu. Żyjesz Ty, żyję ja dzięki Tobie. Królestwo Boże jest znów. Dajesz mi pokój swój. Królestwo światła jest tu. Żyjesz Ty, żyję ja dzięki Tobie, dzięki Tobie. Królestwo Boże jest znów. Dajesz mi pokój swój, pokój swój.
Jak dobrze jest się pomodlić o to światło Chrystusa w naszym sercu, w naszym życiu. Teraz się pomodlimy za wasze rodziny, za wasze serduszka, prosząc Matkę Bożą o to światło. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Ściskamy Was bardzo mocno i jeśli ktoś z Was nie widział jeszcze teledysku do tej piosenki Królestwo Światła, to macie też poniżej. Zachęcam, obejrzyjcie, pomódlcie się, zaśpiewajcie i zatańczcie razem z teledyskiem jeszcze raz. I pamiętajcie o lajkowaniu, zapraszajcie kolegów i koleżanki. Pięknego święta Wam życzymy. Pa, pa! Kochane dzieciaki, pierwsza środa lutego oznacza, że losujemy wszystkie konkursy styczniowe, środowe. I dzisiaj ciocia Malwa będzie losowała, kto wygrał. Pierwszy nasz konkurs dotyczył Orszaku Trzech Króli. Wcale nie był łatwy, bo to był taki międzynarodowy. Więc Malwinko, zamykasz oczy, mieszasz, mieszasz. Ja też nawet zamknęłam oczy. Matko, jak my tutaj jesteśmy uczciwi.
O!
Zobacz. Kto to?
Pierwsza nagroda idzie do Izy, lat 8, z Krakowa, wysłane z adresu Agnieszka AAA. I odpowiedź jest: trzej mędrcy byli to ludzie o dobrym sercu. With a good heart. Buon cuore. Bardzo dobrze. Iza, 8 lat, z Krakowa.
To trudny naprawdę jakiś ten konkurs był.
Naprawdę trudne. Brawo dzieciaki, poligloci, do boju, nie poddawajcie się.
Brawo. Mhm.
Drugi konkurs, kartka z ferii. A więc mieliśmy napisać, co będziemy robili w czasie ferii albo co robimy.
A, to jest taki przyjemny konkurs.
Losujemy, losujemy.
Tu jest jakaś duża kartka.
Wow!
Nie wiem, co tam, ale jest chyba jakiś ogromny.
Kochani, no tutaj jest Piotrek, Natalka i Patryk z Brzeźnicy. Wysłane z adresu Beata Pełczyńska, odpowiedź konkursowa. Nasze plany i pomysły na tegoroczne ferie. Do babci, bo tam jest super górka, będzie zjeżdżanie sankami, chodzenie na treningi piłki nożnej, bardzo fajnie.
Wow.
Czytanie lektur, bardzo dobry pomysł.
Wow.
Fajne prace plastyczne, bardzo fajny pomysł.
Super.
Odpocząć od szkoły, bardzo dobry pomysł.
Mhm.
I pracę z siostrą, odwiedzić kuzyna. Piękne. Cała wielka kartka planów i to jest bardzo, bardzo dobre. I ostatni nasz konkurs styczniowy, Wyturlaj historię.
Mhm.
Robiliśmy taką
Wow, to jest to nasza gra. Mhm.
wspaniałą grę i tutaj mieliście odpowiedzieć, czy znacie jeszcze jakieś gry, które robiliśmy w Przepięknym Królestwie.
Mhm.
Jest dużo odpowiedzi. Losujemy, losujemy.
A tutaj.
Jest.
Mhm.
Robiliśmy już memo ze świętymi, Państwa miasta z kasztanów, memo muzyczne, memo ze zwierzętami, gra sowy, czyli to było rysowanie sowy.
Mhm. Tak.
Pięknie. Asia, lat 6, z Jastrzębia Zdrój, wysłane z adresu Marcin Cacoń.
Mhm.
Gratulujemy, czekamy na Wasze adresy i oczywiście pamiętajcie, że w każdą środę jest konkurs. Do zobaczenia.